Grupa Żelaźni należy do lepszych europejskich grup akrobacyjnych. Piloci tej grupy są wspaniali tylko dlatego, że ćwiczą, ćwiczą i jeszcze raz ćwiczą. Zapewniam Państwa, lot grupowy, jaki wykonują trzej piloci, jest już niezwykle trudnym zadaniem. Trzeba zachować odpowiednie odległości między samolotami, a jednocześnie trzeba zachować widowiskowość pokazu. Przed wojną tu w Krakowie na lotnisku wojskowym było trzech pilotów myśliwskich, którzy latali na takich czechosłowackich samolotach myśliwskich, które były w Polsce produkowane na licencji w Białej Podlaskiej. Samoloty się nazywały Avia B H. I proszę Państwa, na tych trzech awiach trzej piloci startowali ze skrzydłami, końcówkami skrzydeł powiązanymi taśmą. Startowali, wykonywali podstawowe manewry, między innymi pętle, i lądowali z nieprzerwaną taśmą w większości wypadków. Czasami się zdarzało przerwanie taśmy, ale w większości wypadków lądowali z, peł-, z całą nieprzerwaną taśmą. Trzej piloci trzema takimi samolotami, jak ten szyk, który tu Państwo widzicie. Co to musicie Państwo sobie wyobrazić, jaka to była niezwykła perfekcja tych pilotów. Kierował tą grupą kapitan Bajan, pilot myśliwski, który był wielkim zwycięzcą Szalonżu w trzydziestym czwartym roku. Wielkich zawodów samolotów sportowych, turystycznych w Europie. Proszę Państwa, piękny szyk. Proszę Państwa, piloci, którzy wykonują w tej chwili nad Państwa głowami pokaz, po lądowaniu przemieszczą się do takiego namiotu z reklamą żelaźni w tamtej części stojanki i będą, proszę Państwa, podpisywali zdjęcia, afisze, będzie można tam nabyć jakieś pamiątki i przy okazji będzie można, proszę Państwa, też obejrzeć sobie wystawę zdjęć fotograficznych jednego z członków grupy Żelaźni, namiętnego fotografa. Warto na pewno będzie, gdy jakaś może będzie przerwa w pokazie, yy, udać się tam, porozmawiać z pilotami, uzyskać ich autografy, zobaczyć z bliska ludzi, których w tej chwili Państwo oglądacie nad swoimi głowami. A do startu przygotowuje się, proszę Państwa, replika budowana w Polsce seryjnie niemieckiego samolotu akrobacyjnego z, po-, z pierwszej połowy lat trzydziestych Bücker Jungmann. Ale o Jungmannie później, dobrze? Na razie podziwiajcie Państwo żelaznych. Prowadzący leci w, od-, w locie odwróconym.
Jest taka zasada, minuta lotu odwróconego, proszę Państwa, no bo to potem ta krew nam troszkę do mózgu napływa. Odwrócenie. A życie się toczy. Nad nami przelatywał samolot do Delhi. Tutaj idzie inny samolot w kierunku lotniska na Balicach. Pan inżynier Margański mówił Państwu o ograniczeniach. One są właśnie spowodowane tym, że jesteśmy na trasie dolotu do lotniska. Ale władze lotnicze wiedzą, że odpowiedzialni u nas za bezpieczeństwo pokazu są ludźmi wyjątkowo odpowiedzialnymi i ta, te zasady nie będą naruszane. I dlatego możemy piknik organizować. Proszę zwrócić uwagę, bardzo ciasny szyk trzech pilotów na trzech wzlinach pięćdziesiąt. Proszę Państwa, ja Państwu przedtem reklamowałem Texana, a przede wszystkim Harvarda, bo taki dokładnie nad nami latał, ten niebieski, taki dolnopłatowiec. Tak samo jak tamte samoloty, ten samolot tworzył potęgę lotnictwa aliantów, tak Jungmann tworzył potęgę Luftwaffe. Proszę zwrócić uwagę na ten niski przelot, dynamiczny przelot. Tak, też troszkę dymku napływa. A wracając do grup akrobacyjnych, tutaj akurat mamy do czynienia z grupą latającą na samolotach z silnikami tłokowymi, yy, które napędzają śmigła. Yy, latają jeszcze w Europie grupy akrobacyjne na szkolno-treningowych samolotach turbośmigłowych. No i jest kilka znanych na świecie grup na samolotach odrzutowych. Yy, no, między innymi sławni amerykańscy Thunderbirdsi latający na specjalnie dostosowanych F szesnaście. Również my w Polsce mamy grupę akrobacyjną Biało-Czerwone Iskry. Proszę Państwa, obserwujmy na tym pięknym, specjalnie zamówionym niebie cudowne przecięcie się, proszę Państwa. Wiedziałem, że oni to zaraz zrobią. Szykowali się na Państwa, bo najbardziej widowiskowe to jest vis-a-vis oglądających ten pokaz widzów.
Jak chcesz takie oglądać, to możesz po prostu być na balkonie, kurwa, sobie codziennie. Ja wiesz, że też specjalnie przy...